Do konkursu Kubę zaprosiła pani wychowawczyni, która mu podsunęła pomysł, żeby narysował coś fajnego dla Instytutu Lotnictwa. Było to w grudniu, w czasie świąt. No, Kuba taki niezachętny był, żeby coś namalować, bo to wiadomo, jak jest wolne, to się nie odrabia prac domowych. Ale namówiłam go, usiadł, no trochę trzeba go było przypilnować. Poszedł na pocztę, wysłał, no i udało się, niesamowitą nagrodę wygrał i myślę, że będzie to dla niego ogromne przeżycie, że po pierwsze wziął udział w konkursie, a po drugie wygrać taką nagrodę to coś niesamowitego.
Cześć, nazywam się Kuba, chodzę do Ogólnokształcącego Liceum Lotniczego. Wygrałem konkurs Podniebny wernisaż z Instytutu Łukasiewicza w Warszawie. No i co? Udało się, wygrałem lot Iskrą, jestem, widzimy się po locie.
Kuba, na gorąco, jak było?
Super, podobało się, ale mógłbym trochę dłużej polatać.
Patrzysz?
Mógłbym w sumie dłużej popilotować, ale wrażenia niesamowite. Niezapomniane wspomnienia.
Gdzie ta ścierka była?